Siema, tutaj mister Dromader albo T P Fusiek. Dzisiaj yy, pokażę wam, znaczy nowa seria, zagramy sobie w C S A. To będą takie poradniki dla początkujących. Pokażę wam co i jak w C S ie. Przeważnie na serwerach takich, yy, no serwerach F F A plus B F dwa. Takie są moim zdaniem najlepsze. Mamy tysiąc kasy. Albo osiemset. Przeważnie kupujemy Digla. Albo zostawiamy broń. Deagle ma tylko siedem naboi, ale jest dobry. Aj. Na razie nie gram jeszcze na serwerze, ale postaram się nakręcać na serwerze. I w drugim odcinku podam tam parę serwerów. I tak, gdy zauważyli, gdybyś zauważyliście, to tak, o, skaczę sobie tak. To skakanie spowodowane je-, spowodowane jest przyciskiem C T R L. C T R L to jest, tak normalnie to jest kucanie. Jak widać. Ale służy też do takiego podskakiwania. No i tak jak mówiłem, w drugim odcinku pewnie podam parę serwerów. Dobra. Jak widać, to jest broń A K. Z niej nie możemy walić full auto, jak wszyscy, że natrzymamy, bo wtedy nic nie siada po prostu. Musimy naciskać. Wtedy cały czas będziemy kogoś zabijać. Zaraz to zademonstruję. O, widzieliście? Jakbym trzymał przycisk myszy lewy. O, widzieliście, trzymam, to nic nie siada. Spróbuję teraz podtrzymać. Widzieliście nic. A teraz podtrzym-, ponaciskam. O. Jak widać, w tej broni ona ma największy rozrzut w grze. Trzeba właśnie naciskać, tak jak powiedziałem. Hmm. Aha, zaraz coś jeszcze pokażę w kolejnej już rundzie. Aha, gdybyście zauważyli, moje boty nazywają się, e, mają przed swoim imieniem pedał. Dlatego, że tak jakoś dałem. <laughs> Tak mi się wymyśliło. Zaraz wam pokażę jeszcze jedną przydatną rzecz. A W P. Broń snajperska. Kosztuje cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt złotych. Czy kasy. Bierze za jednym strzałem całe H P. Jeśli umiecie grać, no to kupcie sobie A W P. Trzeba się naprawdę wykazać celem.
Którego ja chyba nie mam. A, jest cel. Dobra, jeszcze granat. Granaty zawsze rzucajcie pod nogi. No i co zrobiłeś, pedale? Ja tu kręcę odcinek, ten pedał mi przeszkadza. Spróbuję jeszcze raz rzucić pod nogi. O. Jemu już zabiera całe H P. I tylko go po-, można dobić z normalnej, z normalnego pistoletu. Dobra, idziemy jeszcze tych ściągnąć. A W P można strzelać bez celownika, ale to naprawdę się trudno, y, celuje. To jest typowa broń snajperska, taka bardziej na zabijanie, nie na bez celownika. Bardziej na odległość. A to jest druga broń snajperska, Scout się nazywa. Ona, y, jest troszkę słabsza niż A W P, nie zabija za jednym strzałem, ale w heada jak się trafi, to zabije. Ale lag. W heada jak widać zabija za jednym razem. Ojej, ale lagi. Przepraszam bardzo. O już. Jak się trafi w brzuch, to widzicie, za dwoma razami trzeba. Oj, zabił mi go. Albo po prostu zrobić... Co za debil. Strzelić kolesia raz i potem go tylko dobić z pistoleta. No i dobra, no i to tylko pokażę i pewnie będziemy kończyć. A w drugim odcinku podam fajne serwery. Może tam zagramy. Jak widać trafiłem i dobiłem. Ojej, oj. No dobra, nic się nie stało. Dobra. Jeszcze mogę pokazać. Aha. To jest broń Glock. Po-, początkowa w, w C T, w T T. Dostaje się ją na początek. Zawsze, każdej rundy. Ma możliwość strzelania serii. O, ale buła. Ma możliwość strzelania serii i normalnie. Ja osobiście wolę serią. Jak widać, zabija dobrze. Oj, oj, oj. Dobra, no to zginąłem. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, jeśli chcecie kolejny odcinek. No to napiszcie mi w komentarzach, czy ta seria w ogóle ma sens z C S em. Nie wiem, nie wiem, naprawdę, czy mam, znaczy mam, że czy jest sens.